Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak sprawdzić wykorzystanie baterii na telefonie INFINIX Hot sześćdziesiąt i. Na początku przechodzimy do ustawień. Gdy już to zrobimy, zjeżdżamy w dół do zakładki baterii i oszczędzania energii. Teraz, zjeżdżając w dół, zobaczymy wykres wykorzystania naszej baterii oraz aplikacje, które zużyły dany procent naszej baterii. Możemy też przejść do opcji stan baterii i ładowanie, następnie do opcji stan baterii, gdzie będziemy mogli sprawdzić maksymalną pojemność naszej baterii, czyli jej kondycję. U mnie na przykład jest to sto procent kondycji mojej baterii. Możemy też zobaczyć liczbę cykli ładowań naszej baterii. U mnie na przykład jest to jeden cykl, czyli, tak jeszcze od razu wyjaśnię, czym jest cykl ładowania baterii. Jest to ładowanie o sto procent naszej baterii. Czyli na przykład jeżeli nasza bateria rozładuje się o osiemdziesiąt procent i naładujemy ją do stu, nie wbijemy jednego cyklu baterii. Natomiast jeżeli nasza bateria dodatkowo jeszcze zużyje się o dwadzieścia procent i my ją od nowa jeszcze podładujemy do tego, do tych stu procent o te dwadzieścia procent, to w sumie naładujemy naszą baterię o sto procent. I jest to wtedy jeden cykl ładowania baterii. Więc ładowania baterii, jeden cykl ładowania baterii jest to właśnie ładowanie o sto procent. Jeżeli mamy dwa cykle ładowania baterii, to jest to naładowanie baterii o dwieście procent. pięć cyklów o pięćset procent i tak w kółko. Nie jest to ile razy w-, naładowaliśmy telefon, żeby pojawiła się tutaj ikonka sto procent, tylko właśnie o te sto procent musi zostać naładowana bateria. Możemy tutaj też zobaczyć datę produkcji baterii, jej pierwsze użycie. No i tutaj są akurat takie zwykłe opcje dotyczące właśnie naszej baterii. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!